I mamy już tych, którzy byli najlepsi. Pozwolę sobie jeszcze na początek pogratulować wszystkim nominowanym, którzy podjęli ten trud, podjęli tą próbę walki, żeby dzisiaj tutaj stanąć i być tym najlepszym. Najpopularniejsza drużyna sportowa gminy Zbąszynek w 2014 roku. Strefa piłki siatkowej.
Zapraszamy serdecznie.
I zapraszam serdecznie, zapraszam do siebie.
Zapraszamy trenera, zapraszamy drużynę.
Drodzy Państwo, klaskami pomagamy do góry właśnie. To te cudowne siatkarki i oczywiście lider tego zespołu Piotr Górawski. Drodzy Państwo, pozwolę sobie wręczyć w imieniu zbąszyneckiego samorządu tą piękną statuetkę, która niech ukoronuje tychże zwycięzców.
Ogromne gratulacje.
Chciałabym podziękować za oddane głosy na strefę piłki siatkowej oraz panu Piotrowi Górawskiemu za zaangażowanie w pracę trenerską.
Dziękujemy pięknie.
Widocznie kleju nie brakowało. Chyba wszyscy. Właśnie, trzeba jeszcze odpowiednią stronę obrócić. Najpopularniejszym sportowcem gminy Zbąszynek w 2014 roku została Martyna Borowczak.
Martyna Borowczak. Siatkarka.
Jeszcze do tego, aby tradycji stało się zadość, zapewne Państwo wiecie, nie jesteście nowicjuszami, w gminie Zbąszynek w różnych uroczystościach bierzecie udział. Są fundowane stypendia burmistrza dla naszych wyróżniających się na niwie kultury, ale również właśnie w dziedzinach sportowych.
I w tym roku wraz ze zdobyciem tego pierwszego miejsca w plebiscycie właśnie przyznałem Martynie Borowczak stypendium w wysokości 1000 zł. Zachęcam pozostałych do ruszenia się z domu, wyjścia, a wtedy będziemy również poruszania się troszkę, a wtedy wszyscy będziemy również zwycięzcami, niekoniecznie za stypendium. Także moje gratulacje, rozsławię gminę Zbąszynek dalej, tak jak to do tej pory robię.
Gratulacje. Martyna Borowczak.
Bardzo dziękuję za to wyróżnienie i chciałabym podziękować wszystkim, którzy na mnie głosowali oraz trenerowi Piotrowi Górawskiemu i drużynie, dzięki której bym tutaj nie stała. Dziękuję.
Miła.
TV Sport Info Zbąszynek. Ośrodek Sportu i Rekreacji. www.osir.zbaszynek.pl.